Na te wyniki maturzyści czekali od 2 miesięcy.
Dobrze, bardzo dobrze. Myślałam, że będzie gorzej.
Bardzo dobrze, zadowolony jestem.
Jak procentowo to wygląda?
85 z matematyki, szału nie ma, ale jest dobrze.
W zasadzie w przedziale 80-100% wszystkie matury, także jest się z czego cieszyć.
W Koninie egzamin dojrzałości najlepiej napisali uczniowie trzeciego liceum.
Do matury przystąpiło 183 uczniów i tylko jednej osobie nie udało się przejść egzaminu z języka polskiego i będzie miała egzamin poprawkowy w sierpniu. Mamy dużo bardzo dobrych wyników, wysokie procenty uczniowie nasi zdobyli, także jesteśmy bardzo zadowoleni i wszystkim serdecznie gratulujemy.
Tylko nieco gorszą zdawalnością może pochwalić się drugie liceum.
W tym roku w drugim liceum zdawało egzamin dojrzałości 265 uczniów, tegorocznych absolwentów. No i wyniki mamy takie, że 1,89% uczniów nie zdało, co stanowi 5 uczniów, którzy nie otrzymali świadectwa dojrzałości w sesji tak zwanej majowej, zatem będą egzaminy poprawkowe.
Egzaminy poprawkowe będą też w pierwszym konińskim liceum. Przystąpi do nich 11 uczniów.
91% to były bardzo satysfakcjonujące wyniki. Uczniowie bardzo się cieszyli z wyników również tych egzaminów rozszerzonych. Były wyniki stuprocentowe. I tutaj muszę wspomnieć o obowiązkowej maturze dwujęzycznej z języka angielskiego i też mamy 100% wynik taki, także jestem bardzo zadowolona.
Teraz przed maturzystami wybór kierunków kształcenia na uczelniach wyższych.
Ja byłam po humanie, więc prawo, najbardziej chciałabym Poznań i trzymam kciuki, że się dostanę.
Politechnika Poznańska na budownictwo, potem może kierownik budowy.
Malarstwo. I mam nadzieję, a jak nie, to historia sztuki.
Myślałam o filologii polskiej. No, pewnie się dostanę, mam taką nadzieję. Trzeba myśleć pozytywnie i dobrze.
W całej Wielkopolsce zdawalność matury wyniosła ponad 83%.